Będzie to moje ostatnie chyba nagranie przedwakacyjne. W sumie nie nagrywam prawie nic od połowy maja, no bo cały czas te same trasy. Teraz mam ostatni wyjazd przed wakacjami, długi, czyli na zachód. Ładunek standardowy do Seattle, do Sumner, Washington. Tak mam lajtowo na luzie, że staję gdzie chcę, robię co chcę. No i teraz już kręcę pauzę na truckstopie w Ellensburgu. No i nagram tak jako pamiątkę drugi raz przejażdżkę przez rowerową przez Yakima Canyon. Nie będę nic opowiadał, bo <laughs> nie ma co opowiadać. Drona nie wziąłem, jakoś właśnie zapominam drona brać ze sobą. Ale chcę też kupić innego drona, bo ten co mam to jest przestarzały i trochę duży. Są lepsze drony lepszej generacji. Także to będzie krótki filmik z wycieczki rowerowej po Yakima Canyon. Przygotowałem się, bo 80 km zrobię dzisiaj, będzie upalnie wręcz, 25-28 stopni. Więc wziąłem wodę, kanapki, orzeszki i jeszcze sobie kupię gdzieś browara, żeby zrobić gdzieś tam w kanionie. Chcę dojechać 40 km, 44 w jedną stronę, 44 w drugą. Także to będzie zabicie dnia całego. Także lecimy na rower. Jak wyjmuję torbę, znaczy jak wyjmuję rower, to nie kładę torby na asfalcie, bo wiadomo, nie? No dzisiaj trochę wietrznie jest, będzie się dobrze jechało, ale wracać będzie ciężej. Nowe siodełko. Ten schowek na rower się bardzo dobrze sprawdza, tak jakby był do niego stworzony. <laughs> Ceny paliw cały czas rosną. Nie tylko w Polsce, na całym świecie. W Stanach też. Sądziłem, że mnie nie puści. Także teraz z wiatrem, a później pod wiatr. 6,45 za galon ropy. W Kalifornii to już pewnie z 8 jest. Tak trochę późno wyjeżdżam. Dla mnie, bo tu jest dopiero 8 rano, nie? Ale w sumie dobrze.
11 o 5 wieczorem mojego czasu pewnie wrócę i w kanionie nie będzie aż tak biało. Najgorszy odcinek będzie, jak będę wracał. Kanion jest tam na środku ekranu mniej więcej, widać takie między górami, to jest właśnie to. I najgorszy odcinek będzie właśnie, kiedy wyjadę z kanionu i będę wracał tu, bo będę jechał centralnie pod wiatr. W kanionie jest ok. No dobra. Krótkie spodenki, krótka koszulka. Wakacje. Rzadko kiedy pracuję tak do końca czerwca. Nie no, no tak, w sumie z reguły kończę w połowie czerwca albo na początku lipca. Teraz będę pracował do 7 lipca aż. Ellensburg to ja znam chyba tak dobrze jak Montreal, cholera. Wczoraj byłem na zakupach. Kupić sobie ten sałatę, paprykę i pomidorki. Sałata mi się skończyła, pomidory i paprykę nie mogę przewozić przez granicę. Jak zwykle. No i powiem wam, że dawno nie byłem w sklepie w Stanach na zakupach. Podrożało wszystko. Wszystko. W Stanach jest chyba nawet wyższa inflacja niż w Kanadzie. W Kanadzie jest 6, a w Stanach 8. Ale tak de facto ja podejrzewam, że jest około 10. Tory kolejowe i jadą prosto do kanionu, nie? Ja w sumie zaraz będę wzdłuż nich jechał, jak wyjadę za Ellensburg. Mam i dętkę zapasową i zestaw do sklejania do dętki. Widzicie, jak tutaj jest czysto na poboczu. Mało kto jeździ rowerami i w ogóle oni nie sprzątają tego po zimie. Ale mam dobre opony. Raz złapałem gumę na tych oponach, ale to wynikało z tego, że źle <laughs> założyłem dętkę i się przetarła w środku sama z siebie. Jedyne, co się zmieniło, ale to już chyba mówiłem o tym, bo jechałem rowerkiem jakiś może miesiąc temu albo 2 miesiące temu tutaj, to się zmieniło to, że jest rondo <laughs> przy tym Flying J-u starym. Słynnym Flying J-u. Ellensburg. Jest taki podrabiany Flying. Już nawet nie ma napisu chyba, że jest Flying J. Jest niby, no. W tej restauracji, w której podobno są bardzo dobre steki i dobre wino. Lokalne, słyszałem, bo nigdy nie jadłem. Nie jestem amatorem steków, chociaż jak dobrze się przyprawi, to może być dobry. Okej. Bardzo łatwo mi idzie. 30 na godzinę prawie jadę. Z tym wiatrem. I to już jest limit. <laughs> Ostatnia przerzutka i nogi zasuwają. Dobra. Do kanionu. To pobocze zawsze było do dupy, ale teraz jest tragedia. Oni powinni przejechać taką Takim małym samochodzikiem z taką szczotką i to zepchnąć na bok, nie? Bo po prostu cały czas jakieś kamienie strzelają spod opony. I mówię, dobrze, że mam te mocniejsze heavy duty opony, bo tak to tutaj by było tak jak w Idaho kiedyś pojechałem na rower i w ciągu 15, nie, na odcinku 5-6 km kleiłem dętkę 3 razy i zawróciłem. <laughs> I wtedy właśnie wpadł mi do głowy pomysł, że może lepsze opony kupić. Większego ruchu w kanionie dzisiaj nie powinno być, bo to już jest okres wakacyjny, środek tygodnia. Turyści bardziej na weekend, nie? A do tego jest zakaz trucków tutaj. Od 15 maja do 15 września, więc no na pewno ruch będzie, ale będą długie momenty, gdzie tego ruchu nie będzie. No, dobrze wystartować tak wcześnie rano, bo później to będzie upalnie. Chociaż tego upału pewnie nie będę czuł, bo o 12 ma się jeszcze silniejszy wiatr zerwać. Ale to wycisza, uspokaja. Od 15 maja do 15 września nie można tutaj jechać. Chyba że ma się dostawę gdzieś na tym odcinku. A tu po drodze jest tylko jeden mały hotelik nagle. Więc tylko osobowe będą mnie denerwować. Nie jest taki silny ten wiatr na razie. Stanąłem, bo mnie po śniadaniu przycisnęło. Tylko nie ma jak umyć rąk. O, tam pójdę umyć ręce do jeziora. Inland Empire Highway. For thousands of years, przez tysiące lat, Native Americans, rdzenni Amerykanie i później wagon traveled, czyli dyliżanse wędrowały z Yakimy do Ellensburga, używając Shushkishin Trail, czyli over Ellensburg Pass, nad przejściem Ellensburga. To był ciężki, bumpy, jak powiedzieć bumpy po francusku, po polsku? Wyboisty winding trail, krętka ścieżka, która była alternatywą do połowy 1910, czyli tak do połowy, do 1919. Do momentu, kiedy samochody zaczęły zaczynać Od momentu, <laughs> kiedy... Trudno jest tłumaczyć, nie jestem tłumaczem. Od momentu, kiedy samochody zaczęły pojawiać się w centralnym Waszyngtonie. The State Highway Fund established in 1905 also established the State Highway Department, whose job it was to build, improve and maintain state roads. The SHD had designed a number of primary routes throughout the state. The Inland Empire Highway, which began in Ellensburg, extended south through Yakima and Richland, czyli jakaś Inland Empire Highway, czyli wewnętrzna dróg mocarstwa? Empire? No tak. Zaczynała się w Ellensburgu, przedłużała się do Yakimy, aż do Richland, aż do Walla Walla. Walla Walla to jest tam, gdzie się schodzą rzeki Snake, Yakima i Columbia. The North do Spokane, aż i później do Colville i do kanadyjskiej granicy. Dobra, nie będę was czytał i zanudzał. Ale to jest dobrze dla człowieka tak wyjść z tego kamiona. I ta podróż w ogóle była na luzie. Ja wyjechałem za wcześnie. W aktualizacji o tym opowiadałem, nie? Uuu, i tak na luzie sobie pojechać. Ostatnie 2 dni jechałem 600 km dziennie, stawałem gdzie popadnie, bo miałem czas, a za wcześnie wyjechałem i jeszcze później awizację mi zrobili na ten, ale takie coś to jest takie relaksujące. Dlatego wakacje są potrzebne. Odstępy w tej pracy są potrzebne, bo tak to może wsiąść człowiekowi na łeb. A tak, tutaj wiem, że przychodzą ryby łowić. Trzeba mieć już jakiś ten State Park Pass, a ja nie mam. Proszę. Co to za ryby? Małe. Tu i większa by się znalazła. Dobra. Myję ręce i spadam. Całkiem inaczej niż wiosną, jak jeszcze jest tak zimnawo. Trochę śniegu jest na górach i jest 0 stopni. Teraz to jest po prostu, no czuć, że to są wakacje już, nie? Ale relaksik. No i wjeżdżamy w mój kanion. Ruch jest naprawdę mały. <laughs> Kupowałem browara. Tak dziwnie, bo no tu jest w sumie 9 rano, nie no. Dla mnie to już jest południe prawie. Ale tak głupio pokupować piwo rano w Stanach. No ale co ja browara nie zrobię w takim miejscu? O jest. A z tyłu jeszcze białe góry. Pięknie. I wiatru nie ma. W kanionie jest delikatny wiaterek, bo jesteśmy chronieni przez góry. Półpustynny klimat. Gdyby nie rzeka, No fajny Polok, fajny. Ósemeczka fajna jest. Ale ja wolę te starsze Mustangi. No jedźcie, bo chcę <laughs> myśl skończyć. Gdyby nie ta rzeka, to tutaj krajobraz wyglądałby tak. Woda to życie. Rzeka płynie z góry. W większościach przypadków, chociaż nie zawsze. Mississippi zaczyna ma swoje źródło gdzieś na północy, w lasach i mokradłach. Kurczę, ja muszę się kiedyś wybrać, a to jak Klara będzie starsza. Nie do Polski na wakacje, tylko tak objazdówkę sobie zrobić i zaliczyć dużo takich właśnie miejsc kampingowych, parków narodowych. To jest w Stanach to można robić przez pół życia i wszystkiego się nie zobaczy, nie? Dziś jadę do samego końca, aż na górę, gdzie będzie widać, no nie zjadę już w dół, ale to będzie taka koniec kanionu i będzie widać już prawie, że Yakimę stamtąd. Naprawdę jest przywilej mieć taką pracę. Czasami sobie to muszę przypominać. Idziemy na hike. Człowiek miałby ochotę się wykąpać, <laughs> ale nie w takiej rzece. Nie wiem, czy tutaj jest jakieś miejsce. Może i gdzieś jest, ale nie żeby się kąpać, tylko po prostu nogi zmoczyć, nie, ale w takim czymś płynąć to jest śmierć. Może niekoniecznie śmierć, nie, ale ryzyko wirów jest duże. No, pierwsza po południu, chyba czas na przerwę i na piwo. <laughs> Tu 10 rano.
Jakoś nie mogę stanąć na to piwo, bo za dobrze mi się jedzie. Już 23 km, nie wiadomo kiedy. W takiej scenerii to się w ogóle nie czuję dystansu. Dobra, stanę, bo trochę zgłodniałem. Co to płynie? Pies? Czy to jest ten kawałek drewna? Ale nie. Tak jakby zbyt regularnie się zanurza. Co to jest, dej? Może rzeka Yakima też ma swojego potwora. Nie, no to jest chyba kawałek drewna. Kawałek drzewa. Tak. <laughs> Ale to dziwnie wygląda, serio. Z daleka to wygląda, jakby coś płynęło. <laughs> Tak, to jest drzewo. Ciekawe, że natura rzeczy robi. Jest to relaksujące. Tutaj na jakiś czas odjedziemy od rzeki i trochę się zaczną schody, będzie trzeba pod górkę jechać. Że piwo wypiję prawdopodobnie na powrocie. Ale też zauważyłem z daleka, tutaj jest jakiś ten most. Ja to obczaję, czy trzeba to mieć most chyba dla pieszych albo dla... No nie wiem, muszę to obczaić, bo... Aha, jest jakieś pole kampingowe. Tam jest jakiś most nad rzeką. Tak, ale jest po prostu jakieś pole namiotowe nad rzeką. Jest do tego most dla samochodów mały. Zawieszony. Tam trzeba płacić. Tam jest ten most. Pewnie nie dla samochodów, tylko dla pieszych. Można iść na drugą stronę. Prawdopodobnie jakiś hike. Dobra.
Nie, jeszcze od rzeki nie odjeżdżamy. <laughs> Dawno nie byłem, ale ładnie tutaj. No jest ten hotelik, o którym wspominałem. O, oni się rozbudowują nawet. Proszę. No, już niedaleko celu mojej podróży, jeszcze jakieś 13 km. Teraz właśnie będzie pod górkę. Trochę cardio. Z dwa albo trzy podjazdy takie będą. Daję radę jeszcze. Po tylu latach bycia kierowcą jeszcze daję radę. Żeby mieć widok, trzeba trochę popracować. Ładnie tu z góry widać. No tu dla rowerzysty jest jeden z niebezpieczniejszych momentów. Mówię, nie ma dużego ruchu, to luz. Jaskółki amerykańskie. To jest to. Tu jest dobre miejsce na piwo. Kurczę. A, private land, okej, rozumiem. Nie chcę, żeby właśnie myślałem, że to jest jak graffiti. To jest private land. To skoro propriété privée, to propriété privée. Ale tutaj można. Wejdę za płot. I piwo zrobię. Z takim widoczkiem oczywiście. Jadę dalej, bo jeszcze mnie zestrzelą. <laughs> Diabli wiedzą. Taki mały składaczek. A w tyle miejsc mnie zabrał już. I jesteśmy z powrotem przy rzece. 55 na godzinę składakiem. No już trochę stykałem i wziąłem, złapałem kierownicę w dwie <laughs> ręce. Ale on jest stabilny. Proszę, pompa wodna. I tutaj ciekawe, co tutaj będzie uprawiać. Pewnie siano.
No i mam miejscówkę na piwo. W cieniu. Nad wodą. Ale jest wartki nurt tutaj. No tu można by zmoczyć nogi, ale tylko tu dalej już. Uje. To jest głęboko od razu. Dobra. Także za ten sezon, który się kończy. W Stanach tylko smakuje mi Modelo. Ewentualnie Corona. Ale szum tej wody uspokaja. Zbliżam się do kulminacyjnego punktu mojej wycieczki, czyli do końca drogi. Trzeba jeszcze podjechać pod górkę. Gdzieś tutaj niedaleko, o tam. Tam na górze. I po drugiej stronie już jest Yakima. Także podjeżdżam do góry, a później wracam. Nie, to jeszcze nie koniec, to prawie koniec. Pomyliło mi się, pamiętam. Tam takie rancho jest. Po prawej stronie. O, chyba tam będzie koniec, tak. No ten podjazd ostatni jest dość długi. No już 42 km prawie. Godzina 57. No to wracać będę pół godziny dłużej. Ze względu na zmęczenie. Tak, tam jest koniec wycieczki. Uff. A to jest to rancho, o którym wspominałem. No w kanionie już wiele razy rowerowałem, ale do tego konkretnego miejsca przyjeżdżam trzeci raz na składaku. Można już to nazwać <laughs> pewną formą tradycji. Wow. No dzisiaj bez kremu przeciwsłonecznemu to dramat. Jeszcze 200 metrów, 300. A to jest rancho, ale oczywiście też tam. I pewno prąd tu wytwarzają.
Ale świst turbiny. Dokładnie 42 km i 430-40 metrów od Lowsa. Tam za tym zakrętem już jest Yakima, ale nie zjeżdżam, bo... Znaczy jeszcze nie dokładnie Yakima, ale już tam przedmieścia, nie? Nie zjeżdżam, bo później nie będzie chciało mi się wjeżdżać. A, droga z powrotem jest daleka. Tutaj przejdę sobie za barierkę. Zjem kanapkę i wracam. O jest. Schowam rower, bo jeszcze ktoś mi go rozjedzie. Także tutaj kończę tą wycieczkę rowerową. Tutaj kończę sezon. Taki to był typ sezonu, typ wycieczki. Sezon od września do końca czerwca 2022. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę i za ten sezon. Uwielbiam ten tutejszy spokój.